Czy istnieje sprawdzony środek, który pomaga w wychowaniu dzieci? Jest on na wyciągnięcie ręki. Tym razem sprawdzimy, jakie znaczenie ma sport w procesie dorastania. Charles Barkley, jeden z najlepszych graczy NBA, wyznał kiedyś, że gdyby nie był koszykarzem, z pewnością stałby się bandytą. Mimo że teza ta wydaje się być przesadzona, to jest w niej dużo prawdy. Zaangażowanie w sport nie tylko chroni młodych ludzi przed nałogami, ale też jest źródłem doświadczeń osobistych i społecznych. Wyrabia cechy charakteru, które przydadzą się podczas realizacji celów w innych sferach, np. zawodowej lub szkolnej. Poznanie reguł sportowych jest wstępem do poznania reguł życia.
Poprzez sport przeżywamy porażki, przeżywamy zwycięstwa, możemy jakby doskonalić samego siebie i edukować na podstawie tych doświadczeń. Sport daje nam nieograniczoną wręcz taką jakby możliwość testowania własnego siebie, co później w życiu nam się w jakiś sposób bardzo przydaje, bo podejmujemy decyzje, które bardzo często podejmowaliśmy na boisku, w pracy zespołowej, w pracy międzyludzkiej, w komunikowaniu się między zawodnikami, więc to wszystko później w życiu tak samo procentuje i dzięki sportowi jakby ten charakter jest bardziej twardy, nie poddajemy się, bo mieliśmy wiele okazji do tego, żeby się przekonać, że wystarczy jeden moment w treningu, czy jeden moment w meczu piłkarskim, który odmienia całkowicie nasze życie. Piłka gdzieś odbija się od ramienia obrońcy, wpada nam pod nogi, strzelamy bramkę, mimo tego, że ta piłka do nas nie była adresowana, więc w życiu też jest wiele takich momentów, w których nie powinniśmy się poddawać, bo jedno klepnięcie po ramieniu przyjaciela może dać nam tak dużo pewności siebie, która w życiu gdzieś tam zaprocentuje.
Czy podobne zdanie na temat sportu mają młodzi ludzie?
Sport przede wszystkim jest dla mnie pasją, jest dla mnie przyszłością. Robię to, bo to kocham i to jest dla mnie, no jak na razie na moje życie, to jest wszystko, co mam.
Ambicja, walka, gra zespołowa.
Sport jest to moja pasja. Od dziecka oglądam mecze z tatą i treningi zacząłem w wieku 7 lat i po prostu nie wyobrażam sobie życia bez sportu.
Chcę być najlepszym piłkarzem.
Sport to jest dla mnie taka ambicja, taką chęć mam do grania w piłkę. Takie drugie życie, można powiedzieć.
No życiem, bo nie siedzę w domu jak inni, tylko trenuję i ciężko pracuję. Żeby być takim dobrym piłkarzem jak Messi, no i żeby dostawać też złote piłki.
Ja jestem przykładem raczej chłopaka, który jest z tej mniejszej miejscowości, który w jakiś sposób osiągnął sukces, grając w miasteczku 40-tysięcznym, gdzie szkółka piłkarska była w trzecioligowym klubie Concordia Knurów. Teraz jest często modna takie otwieranie szkółek piłkarskich. Byli zawodnicy otwierają szkółki piłkarskie. Dla mnie ważne to jest, aby otwierać szkółki piłkarskie niekomercyjne, bo to jednak dla wielu potencjalnych talentów jest bardzo trudne to, aby opłacać własną edukację piłkarską i dzięki temu no, wiele tych talentów gdzieś tam po drodze nam ucieka. W moim życiu na pewno miało bardzo duże znaczenie to, że nie musiałem płacić za to, że mogłem brać udział w czynnym treningu piłkarskim na przykład. Mieliśmy bezpłatne lekcje piłki nożnej, graliśmy w klubie, który nie obarczał żadną opłatą naszych rodziców. To na pewno miało bardzo duży wpływ na to, na mój rozwój piłkarski i na to, że chciało mi się grać w piłkę. Dlatego cieszę się, że żyłem w takich czasach i na pewno będę też wspierał za każdym razem idee, które będą w jakiś sposób bardzo bliskie temu, aby zwolnić rodziców od opłaty za treningi piłkarskie.
Rozpoczynają czarni. Zawadzki, podanie do Kula, przy piłce Kul, przerzut na drugą stronę boiska, walka o piłkę, ponownie Kul, odegranie i strata. Drużyna czarnych próbuje zagęścić grę. Czarni cały czas przy piłce. Prażuch i faul. Decyzja arbitra, wolny dla czarnych. I z rzutu wolnego rozpoczyna Kamil Pestka. Podanie do tyłu, pressing ze strony czerwonych. Czarni cały czas przy piłce. Odegranie do Gądka. Sebastian Gądek.
I strata. Podanie czujnie przejął Kuba Pasionek. Piłka ciągle na boisku. Odegranie do Gądka, Gądek do Zawadzkiego. Będzie strzelał, strzał i gol! Dominik Zawadzki strzela bramkę. Bramkarz zupełnie zaskoczony. Rozpoczynają czerwoni. Musioł, czarni w defensywie. Podanie pod pole karne. Chmielowski, Chmielowski i gol! Strzał trudny do obrony. Boiskami na Suchych Stawach w Nowej Hucie od lat rządzą młode talenty piłkarskie, dziś szlifowane pod okiem trenerów Akademii Sportu Progres.
U nas w Akademii z tymi najmłodszymi dzieciakami pracujemy w taki sposób, że celem tych zajęć to jest zabawa. Chcemy tutaj pokazać, że zwycięzcą jest chłopak, który przychodzi na te zajęcia. Nie wygra może jakiejś tam konkurencji, nie jest pierwszy w wyścigu rzędów, tylko że samo to, że on przyszedł dzisiaj do nas i zawsze to z trenerami po każdym treningu powtarzamy, że najważniejsze, że jesteście tutaj z nami, najważniejsze, że przyszliście. Jeśli chodzi o sport, nie można całkowicie uciec od rywalizacji, bo praktycznie sport to jest rywalizacja. Chcemy nauczyć dzieciaki wygrywać, no ale też chcemy nauczyć ponosić porażki, bo to jest nieodzowny element tego sportu. Najważniejszą zasadą, którą ja zawsze przekazuję rodzicom, to jest jedna prawidłowość. Nie ma tak naprawdę przepisu na wyprodukowanie dobrego piłkarza. Często jest tak, że dzieciak przychodzi, jest bardzo zafascynowany tym, ale on w pewnym momencie może po prostu z tego zrezygnować. Idealna jest sytuacja, kiedy rodzic do tego podchodzi bardzo spokojnie. Traktuje to w taki sposób, że to jest forma zajęć pozalekcyjnych, dodatkowa forma jego rozwoju fizycznego i tak dalej. Jeśli rodzic do tego faktycznie podchodzi spokojnie, to myślę, że te relacje, myślę, że ten przekaz, myślę, że ten dzieciak też czuje taki spokój, nie czuje tej presji ze strony rodziców i na pewno się znacznie łatwiej z takim dzieckiem pracuje.
Podsumowanie. Dla najmłodszych dzieci sport musi być przede wszystkim zabawą. Wprowadzając element rywalizacji, należy uważać, by nie stała się ona dla dziecka źródłem stresu i presji. Warto pamiętać, że nawet najcięższy trening w najlepszym klubie nie jest gwarancją sportowej kariery.
Większość ludzi nastawiona jest na wynik, efekt, na wyczyn. W związku z tym podporządkowano te idee wychowawcze właśnie efektowi, który czasami przychodzi wskutek bardzo poważnych kosztów, które ponoszą sportowcy, żeby właśnie po ten najlepszy wynik sięgnąć. Dla nas sport jest przede wszystkim narzędziem wychowawczym.
Realia dzisiejsze są takie, że na pierwszym miejscu jest komputer i wszystko to, co się wiąże z małym wysiłkiem, czyli gdzieś tam coś fajnego, przyjemnego, ale oczywiście bez wysiłku. Ja na co dzień to obserwuję w pracy w szkole czy w kontaktach z dzieciakami i sport, który wymaga poświęceń, wyrzeczeń, dużego wysiłku na przestrzeni lat, a nie tylko jednego roku czy jednego treningu, nie przyjmuje takiego działania na niby, że coś chcę grać w piłkę, chcę trenować, ale może dzisiaj, może jutro, ale pojutrze już nie. No tutaj nie ma takiej możliwości. Naszym celem jest jakby zachęcić te dzieciaki poprzez profesjonalny trening w profesjonalnych warunkach, gdzie baza sportowa jest według mojej oceny najlepsza w Krakowie. Do tego kadra profesjonalnie przygotowana, wykształcona, z dużym doświadczeniem kadra trenerska i metody treningowe, które no też staram się cały czas gdzieś rozwijać, cały czas unowocześniać, szukać nowych rozwiązań, nowych jakichś tutaj możliwości, żeby jak w nazwie progres, czyli progres cały czas tych umiejętności był. Także tutaj na dzień dzisiejszy w naszej akademii to jest 14 trenerów, bardzo rozbudowany sztab szkoleniowy od trenerów poszczególnych roczników po masażystę, fizjoterapeutę, po osobę, która odpowiada za przygotowanie motoryczne, koordynacyjne, czyli szeroko rozumiany ten aerobik sportowy, przez fizjologa, który gdzieś tutaj z Akademii Wychowania Fizycznego z Krakowa w miarę możliwości przyjeżdża, też nas wspiera i wiedzą teoretyczną, i wiedzą praktyczną.
W samej Nowej Hucie, w Centrum Rozwoju Komkomzon w Nowej Hucie oferujemy blisko 21 różnych form spędzania aktywnego wolnego czasu. Dzieci i młodzież, które tutaj się znajdują, które tutaj przychodzą na zajęcia, przychodzą tutaj spędzać czas z rówieśnikami, poza zajęciami edukacyjnymi, zajęciami muzycznymi, plastycznymi, które są umieszczone w salach na górze, mogą jakby korzystać w całości z dobrodziejstw tego obiektu sportowego. I to w praktyce oznacza, że zarówno dzieci, młodzież, jak i klienci komercyjni korzystają z tych samych obiektów, na takich samych prawach. Oczywiście w odpowiednich porach, bo harmonogram musi być tak przygotowany, żeby jedni drugim nie kolidowali w aktywności.
Ale to oznacza, że tu nie ma innych piłek dla dzieci i nie wiem, innej sali, innych stepów i innych zajęć na siłowni. Korzystają z tego wszystkiego, czym Komkomzone chce obdarzyć klientów tak zwanych komercyjnych. Sportu Siemachy można podzielić jakby na dwa obszary. Na obszar takiej rekreacji i zabawy i część dzieci i młodzieży po prostu spędza fajnie wolny czas za pomocą sportu, pływając, biegając, grając. Natomiast w ramach działalności Stowarzyszenia Siemacha działa Akademia Sportu Progres. I to jest już ten sport bardziej profesjonalny, ponieważ w ramach tej struktury mamy trzy sekcje, to jest piłka nożna, tenis stołowy i pływanie. No i tutaj sprawa jest o tyle poważniejsza, że trzeba regularnie trenować. Trzeba regularnie brać udział w rozgrywkach, trzeba regularnie brać udział w turniejach. Niekoniecznie trzeba wygrywać, ale to już jest taki sport, który ma znamiona zawodowstwa. W tym roku dzieci i młodzież z Akademii Sportu Progres zajęły pierwsze miejsce we wszystkich rozgrywkach młodzieżowych, piłkarskich, halowych w Krakowie. To znaczy wszystkie drużyny, które brały udział w ramach rozgrywek Małopolskiego Związku Piłki Nożnej, zdobyły największą ilość punktów i w kategorii generalnej wygraliśmy wszystkie rozgrywki. Także jest się czym szczycić, jest się czym chwalić. Natomiast no, to tylko i wyłącznie dzięki ciężkiej pracy na codziennych treningach, które tutaj w Komkomzone i na boiskach wokół się odbywały.
Zawsze marzyłem o tym, aby partycypować bądź współtworzyć akademię piłkarską, szkółkę piłkarską. Pamiętam pierwszy kontakt z Andrzejem Augustyńskim, z Siemachą, z Maćkiem Malskim. Jak przyjechałem na Komkomzone do Krakowa i oni po cichu gdzieś tam wspominali o tym, że fajnie było, że jest jakiś tli się projekt, powiedzmy, piłkarski. Ja zobaczyłem te obiekty, zobaczyłem tą taką chętną młodzież do tego, aby uprawiać tę dyscyplinę sportu. Ja mówię, kurczę, że wy jeszcze tego wcześniej nie otwarliście. I spełniło się nasze marzenie, myślę, że wspólne marzenie, że te dzieci naprawdę czują się tam dowartościowane, czują się, że to jest ich prawie drugi dom, że mają gdzie być, mają cały czas nasze wsparcie i szkółka piłkarska Akademii Sportu Progres u Siemachy jest takim właśnie jednym ze spełnionych moich marzeń.
AS Progres jest moim klubem, w którym doskonalę swoje umiejętności, żeby zostać w przyszłości dobrym piłkarzem.
Dla mnie to jest coś nowego, nowe przeżycie, które Pozwala mi patrzeć na przyszłość. Dzięki temu no, bardziej się lepiej rozwinę piłkarsko i no, przede wszystkim umysłowo.
Szkółka S-Progress jest to coś nowego, coś wcześniej, w którym się mogłem grać, a teraz mam takie możliwości i po prostu czerpię z tego korzyść.
No to daje mi taki, umożliwia mi taki rozwój, lepszy rozwój, lepsze możliwości do trenowania, grania.
Bo tu najlepiej trenują.